Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Ibrahimović w Milanie, co z Piątkiem? Cristiano Ronaldo trenuje wyskoki ze znanym tenisistą. Po co ogląda Lewandowskiego? Były reprezentant krytycznie o Brzęczku. Kapitalna interwencja polskiego bramkarza. Mourinho krytycznie o kalendarzu Premier League. Jurgen Klopp niczego nie przekreśla w kwestii Mistrzostwa Anglii. Edinson Cavani od nowego sezonu w nowym klubie. piętnastoletni Moukoko zaczął treningi z seniorami Borussii Dortmund. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, a interesujesz się piłką nożną, nie wiem dlaczego jeszcze tego nie robisz, klikaj czerwony przycisk na dole. Zachęcam także do mojego klubu Ostatni Gwizdek w football team kropka p l, jeżeli masz plus sto dwadzieścia overall, a jeżeli w ogóle nie grasz i nie wiesz, co to jest za gra, no to jest to darmowa gra w trybie menedżera piłkarskiego, przeglądarkowa. Zachęcam do rejestracji, link znajdziesz w opisie. No i życzę miłego oglądania. W dzisiejszym materiale wspomniany będzie Youssoufa Moukoko, w związku z tym mam dla Was zagadkę. Z jakiego kraju pochodzi Youssoufa Moukoko? Odpowiedź standardowo poznacie na końcu materiału, a Was zachęcam do sprawdzenia się i podania rozwiązania zagadki w sekcji komentarzy. Powodzenia! Zimowe okienko transferowe jeszcze się nie zaczęło, a najprawdopodobniej poznaliśmy już jego najciekawszy ruch kadrowy. W końcu mogę to powiedzieć głośno i oficjalnie. Zlatan Ibrahimović podpisał kontrakt z drużyną A C Milan. Szwed związał się półrocznym kontraktem z opcją przedłużenia o kolejny rok, tak jak to mówiłem w poprzednim materiale. Zarobki Ibry mają wynosić trzy i pół miliona euro plus bonusy. Sam piłkarz jest bojowo nastawiony do nowego wyzwania. Wracam do miasta, które kocham. Będę walczył, by odmienić losy trwającego sezonu. Zrobię wszystko, żebyśmy osiągnęli nasze cele. Ibrahimović w Milanie grał w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego, kiedy to w osiemdziesięciu pięciu meczach strzelił pięćdziesiąt sześć bramek, zdobywając mistrzostwo i Puchar Włoch. Powrót Ibrahimovicia na San Siro może oznaczać bardzo złe wiadomości dla Krzysztofa Piątka, który może wylądować na ławce rezerwowych. Sam Polak na pewno będzie chciał zostać w ekipie Rossonerich, tylko czy takie wyjście tuż przed Mistrzostwami Europy będzie korzystne? Pomimo bardzo przeciętnej rundy Piątek nie może narzekać na brak propozycji z innych klubów. Na półroczne wypożyczenie próbuje go namówić były klub, czyli Genoa. Jednak sam Krzysztof nie chce robić kroku wstecz. La Gazzetta dello Sport mówi o Fiorentinie, Tutto Sport o Napoli, serwis Calciomercato kropka com o Borussii Dortmund. W innych źródłach możemy przeczytać o R B Lipsk, Evertonie i Chelsea. Piątek musi się poważnie zastanowić, czy chce walczyć o pierwszy skład z kimś takim jak Zlatan Ibrahimović. Bardzo dobrze wiemy, że Krzysztof ma ogromne ambicje, jednak w tym wypadku należy zrobić krok wstecz, żeby potem móc zrobić dwa kroki do przodu. Wszystko wyjaśni się w przeciągu najbliższych dni.
Kartka z kalendarza. dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku urodził się Orest Lenczyk, legendarny polski szkoleniowiec, który na swoim koncie ma liczne trofea takie jak Mistrzostwa Polski i Puchary Polski. Ostatni gwizdek solenizantowi życzy wszystkiego najlepszego w dniu jego święta. W jednym z grudniowych meczów Serie A Cristiano Ronaldo zdobył bramkę, przy której wyskoczył na niesamowitą wysokość, przeskakując przeciwnika. Na zwolnionym tempie to wszystko wyglądało niewyobrażalnie. Portugalczyk pracuje nad każdym aspektem futbolowego rzemiosła, a wyskok jest jednym z nich. Nic więc dziwnego, że każdy chciałby go naśladować i móc tak wysoko skakać. Piłkarz na swoim Twitterze wrzucił nagranie, na którym trenuje wyskoki wraz ze znanym tenisistą Nowakiem Djokoviciem. Ronaldo zamieścił taki oto opis. Uczył Djokovicia, jak należy skakać. Spotkanie i trening z tobą to przyjemność, przyjacielu. Święta, święta i po świętach. Jednak dla Cristiano każdy dzień jest dobry na trening. To się nazywa profesjonalizm. Pomimo awansu na Mistrzostwa Europy Jerzy Brzęczek nie cieszy się zaufaniem wszystkich kibiców. Selekcjonerowi przede wszystkim zarzuca się brak stylu, który może być bardzo bolesny na imprezie rangi mistrzowskiej, kiedy to przyjdzie się nam mierzyć ze zdecydowanie mocniejszymi rywalami. Ostatnio na łamach przeglądu sportowego na temat Brzęczka wypowiedział się były reprezentant Polski Adrian Mierzejewski. Były piłkarz Polonii Warszawa czy tureckiego Trabzonsporu nie zostawił suchej nitki na selekcjonerze. Co jakiś czas czytam, że jedzie obserwować kadrowiczów, wybiera się na mecz Bayernu czy Napoli. Zastanawiam się, po co to robi. Lepiej by było, gdyby wybrał się na spotkania w Championship do chłopaków z Włoch, których obserwuje, zamiast lansować się na trybunach w Monachium czy pogadać z Ancelottim o tym, jak trenuje Zieliński. Z jednej strony Mierzejewski może mieć rację, jednak z drugiej być może Jerzy Brzęczek obserwuje tych najlepszych, aby spróbować przełożyć to, co jest w klubie, na reprezentację. Jednak czy reprezentacja ma potencjał na takie granie jak Bayern Monachium czy Napoli? Polscy bramkarze znani są na całym świecie ze swojego doskonałego warsztatu. Wystarczy wspomnieć o światowej klasy golkiperach takich jak Łukasz Fabiański czy Wojciech Szczęsny. Obecnie w Championship gra Bartosz Białkowski, który reprezentuje barwy Millwall F C. W ostatniej kolejce ligowej popisał się kapitalną interwencją, która stała się hitem internetu. Sami zobaczcie, jak Polak w niesamowity sposób obronił strzał Lee Tomlina z drużyny Cardiff City. Ostatecznie drużynie Białkowskiego nie udało się zgarnąć trzech punktów. Millwall zremisowało jeden do jednego.
W poprzednim materiale pojawiła się informacja o krytyce kalendarza Premier League ze strony Pepa Guardioli oraz Jurgena Kloppa. Chodzi o natężenie spotkań pod koniec roku, kiedy to mecze rozgrywane są w odstępie dwóch dni. Do grona krytyków takiego rozwiązania dołączył ostatnio Jose Mourinho, który nazwał to wprost kryminałem. Nie mogę zrozumieć, że zarówno moi zawodnicy, jak i ekipa Brighton ma zaledwie czterdzieści osiem godzin do następnego spotkania. Jeśli sprawdzilibyśmy dystans, który przebiegli, intensywność, sprinty i pokażemy je komukolwiek, kto zna się na fizjologii, stwierdzi, że to kryminał grać dwa mecze w trzy dni. To wbrew zasadom fizjologii, biologii i biochemii. Niestety, tak jak w poprzednim materiale wspomniałem, władze ligi są głuche na głos klubów i trenerów. Nic nie zapowiada tego, aby ten napięty kalendarz w najbliższej przyszłości miał ulec zmianie. Na ogół angielskie kluby z czołówki muszą grać na czterech frontach, a czasami, tak jak w tym roku Liverpool, na pięciu. Liverpool w minionej kolejce Premier League pokonał w przekonującym stylu Leicester City aż cztery do zera. W tej samej kolejce Manchester City uległo Wolverhampton dwa do trzech. Wszystko wskazuje na to, że to jest ten sezon. The Reds mają gigantyczną przewagę nad resztą stawki i nic nie zapowiada tego, że miałoby się to w jakikolwiek sposób zmienić. Jurgen Klopp stworzył potwora, który na angielskich boiskach nie ma sobie równych. Niemieckiego szkoleniowca jednak nie interesuje obecna sytuacja w tabeli. Chce się skupić na tym, co będzie przed nim. Będąc szczerym, nie mógłbym być tym mniej zainteresowany. Jesteśmy skupieni na kolejnych meczach. Gramy z Wolves, Sheffield, Evertonem, Tottenhamem oraz Manchesterem United w najbliższych pięciu kolejkach. To nie brzmi dla mnie jak cokolwiek rozstrzygniętego. Spróbujemy się upewnić, że jesteśmy gotowi na te mecze. Przewaga w tabeli nie ma dla nas znaczenia. Tak powiedział po wygranej nad Lisami w kontekście walki o Mistrzostwo Anglii. Pomimo doskonałego spotkania, Klopp wciąż widzi rezerwy w swoim zespole. Wciąż możemy się rozwinąć, chociażby w tym, jak kontrolujemy spotkanie, czy jak bronimy się w pierwszej połowie. Ale możemy też cieszyć się z tej niesamowitej wygranej. A jutro zaczynamy od nowa. Czy to będzie ten sezon? Przekonamy się o tym za kilka miesięcy. Już od jakiegoś czasu było wiadomo, że Edinson Cavani opuści Paris Saint-Germain i przeniesie się do hiszpańskiego Atletico Madryt. Urugwajczyk nie przedłuży wygasającego trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku kontraktu, dzięki czemu już w styczniu może znaleźć nowy klub. Media zastanawiały się tylko, czy Cavani przejdzie do Atletico zimą, czy dopiero latem po wygaśnięciu umowy. Według dziennika The Sun, Leonardo, dyrektor sportowy P S G, poprosił piłkarza, aby ten został do końca sezonu, ponieważ chce mieć w drużynie dwie świetne dziewiątki. Urugwajczyk jest piłkarzem Paris Saint-Germain nieprzerwanie od lipca dwa tysiące trzynastego roku. W tym czasie w dwustu dziewięćdziesięciu spotkaniach strzelił sto dziewięćdziesiąt sześć bramek i zaliczył czterdzieści asyst.
Dawno, dawno temu na kanale Ostatniego Gwizdka mówiliśmy o utalentowanym piłkarzu Borussii Dortmund Youssoufa Moukoko. Byliśmy wtedy pod wrażeniem jego liczb wykręcanych w młodzieżowych drużynach B V B, które krótko mówiąc były kosmiczne. Wystarczy powiedzieć, że w tym sezonie piętnastolatek w zespole do lat dziewiętnastu strzelił dwadzieścia dwie bramki w czternastu meczach. W sumie w drużynach młodzieżowych strzelił sto dwanaście goli w siedemdziesięciu jeden meczach. Według niemieckich mediów Moukoko wkrótce będzie mógł pokazać, na co go stać wśród seniorów. Youssoufa miał otrzymać zgodę na treningi z pierwszym zespołem Borussii. Czy niedługo doczekamy się debiutu piętnastolatka w Bundeslidze? Niestety muszę was zmartwić. W niemieckiej lidze według przepisów Moukoko będzie mógł dopiero zagrać po ukończeniu siedemnastego roku życia, a stanie się to w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim. Odpowiedź na zagadkę. Youssoufa Moukoko pochodzi z Kamerunu. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!